Zapalenie wsierdzia to choroba, która wywoływana jest poprzez drobnoustroje. W wyniku infekcji dochodzi do uszkodzenia zastawek serca oraz rozwoju ich niedomykalności. Zakażeniu ulec mogą nie tylko zastawki, ale również komory, przedsionki oraz błony wewnętrznej tętnicy. Oglądasz Medycyna360. Informacje na tym kanale nie są poradą medyczną i nie zastąpią konsultacji lekarskiej. Zapalenie wsierdzia to choroba wywoływana przez patogeny, które niszczą struktury serca, w tym zastawki, komory, przedsionki i błony. Niekorzystne zmiany obejmować mogą również ciała obce, w tym sztuczne zastawki, protezy naczyniowe, wkłucia dożylne czy rozrusznik serca. Szacuje się, że zapalenie wsierdzia stwierdzone jest u około 30 pacjentów na milion mieszkańców. Niekorzystne zmiany dotyczą około 3000 pacjentów rocznie, w tym około 2% pacjentów ze zdiagnozowanymi chorobami serca. Zmiany dotykają głównie mężczyzn, osób po 50 roku życia oraz pacjentów z rozrusznikami serca. Śmiertelność choroby jest dość wysoka, ponieważ umiera nawet co czwarta osoba hospitalizowana z powodu zapalenia wsierdzia. Wynika to zwykle z bardzo późnego rozpoznania choroby i jej zaawansowanego stadium. Choroba może rozwijać się przez bardzo długi czas i nie musi dawać żadnych niepokojących objawów. Do zakażenia wsierdzia, które stanowi wewnętrzną warstwę ścian serca oraz wyściela komory i przedsionki, dochodzi na skutek uszkodzenia śródbłonka naczyniowego. Tego rodzaju uszkodzenie może być skutkiem mikrourazów lub schorzeń, które wpływają na szybki przepływ krwi. Mogą to być m.in. zwężenia naczyń, przetoki oraz inne zmiany, takie jak na przykład niedomykalność zastawek. Do uszkodzenia śródbłonka dochodzić może również w trakcie przeprowadzania zabiegów chirurgicznych. Tego rodzaju zmiany mogą się również rozwijać w związku z obecnością w organizmie ciał obcych, w tym rozruszników serca czy sztucznych zastawek. Zapalenie wsierdzia to choroba, która rozwijać się może zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Częściej jednak niekorzystne zmiany diagnozowane są u panów oraz u osób po 50 roku życia. W grupie ryzyka znajdują się pacjenci ze sztuczną zastawką oraz ci, u których w celu naprawy naturalnej zastawki zastosowano materiały syntetyczne. Zwiększone ryzyko rozwoju niekorzystnych zmian dotyczy osoby, które w przeszłości przeszły już infekcję zapalenia wsierdzia, pacjentów poddanych dializom oraz u osób, u których występują wrodzone wady serca. Ryzyko związane z rozwojem zapalenia wsierdzia zwiększa dożylne przyjmowanie narkotyków i innych substancji odurzających. Ryzyko związane z rozwojem niekorzystnych zmian można ograniczyć poprzez odpowiednią profilaktykę. Powinna ona obejmować staranną chirurgię jamy ustnej oraz regularne przeglądy stomatologiczne. Bakterie próchnicowe mogą być bowiem źródłem niekorzystnych zmian ogólnoustrojowych, w tym również zapalenia wsierdzia. Konieczne jest również bardzo staranne dezynfekowanie ran oraz zabezpieczanie ich przed dalszą infekcją.
Poza tym konieczne jest podejmowanie działań, które ograniczają rozwój przewlekłych infekcji bakteryjnych, które mogą rozwijać się choćby w pęcherzach moczowych. Antybiotykoterapia powinna być stosowana z rozwagą i zawsze pod odpowiednią kontrolą lekarską, ponieważ ogranicza to ryzyko związane z wytwarzaniem tzw. odporności antybiotykowej. W ramach działań profilaktycznych zaleca się rezygnację z kolczykowania i tatuowania ciała, a także ograniczenie zabiegów inwazyjnych. W razie konieczności ich przeprowadzania preferuje się wkłucie obwodowe zamiast wkłucia centralnego. Zapalenie wsierdzia to choroba, która może mieć charakter przewlekły. Tego rodzaju postać choroby określona jest jako podostra i ma zazwyczaj przebieg dość łagodny. Chorobie może towarzyszyć niewielka gorączka oraz inne niespecyficzne objawy, w tym dreszcze oraz spadek apetytu i masy ciała. U większości pacjentów pojawiają się szmery sercowe w odsłuchu oraz występują objawy naczyniowe. Mogą to być m.in. wybroczyny oraz plamki Rota. U chorych rozwijać się może kłębuszkowe zapalenie nerek, a także zatorowość mózgu, płuc i śledziony. W ramach diagnostyki mogą być przeprowadzane badania laboratoryjne, w tym morfologia z rozmazem oraz pomiar CRP, prokalcytoniny, OB, kwasu mlekowego, bilirubiny i kreatyniny. Żaden z tych parametrów nie jest jednak diagnostyczny i nie stanowi precyzyjnego i swoistego markera. Podwyższone wartości tych parametrów mogą jednak wskazywać na rozwój prosoniczny. Poszerzona diagnostyka może obejmować przeprowadzenie obrazowania, w tym echokardiografię, pozwalającą dokonać oceny prognostycznej oraz monitorować postępy leczenia. Echo serca umożliwia również określenie ryzyka związanego z rozwojem zatorowości. W ramach badań diagnostycznych może być również przeprowadzana echokardiografia przepływowa podczas operacji, a także rezonans magnetyczny czy tomografia komputerowa. Diagnostyka może również obejmować przeprowadzenie badań mikrobiologicznych. W tym przypadku konieczne jest pobranie 3 próbek krwi w odstępach półgodzinnych oraz wykonanie posiewów. Wyniki dodatnie posiewów umożliwiają potwierdzenie infekcyjnego zapalenia wsierdzia, a także weryfikację wrażliwości drobnoustrojów na antybiotyki oraz skuteczne zastosowanie terapii celowanej. W ramach kontroli przeprowadza się kolejny posiew po około 2 dobach. Wyniki tej analizy pozwalają ocenić skuteczność leczenia. W sytuacji, w której nie udaje się wyhodować drobnoustrojów na standardowych podłożach, konieczne jest zastosowanie podłoży specyficznych dla enterokoków czy innych najczęściej występujących patogenów. Poszerzona diagnostyka zakłada również badanie histopatologiczne zmienionych chorobowo zastawek serca. Wśród czynników, które mogą pogarszać rokowania w przypadku zapalenia wsierdzia, wymienia się m.in. podeszły wiek. Choroba zwykle jest bowiem diagnozowana u osób po 50 roku życia. U pacjentów w podeszłym wieku zmiany mogą rozwijać się szybko i być bardzo zaawansowane. Osoby starsze zazwyczaj nieco gorzej reagują na stosowane leczenie, a ich organizmy mają mniejsze zdolności regeneracyjne w porównaniu z osobami młodszymi.
Na wzrost ryzyka związanego z rozwojem infekcji wpływa również obecność w ciele pacjenta elementów syntetycznych, w tym choćby sztucznej zastawki serca. Na ryzyko powikłań narażone są osoby borykające się z cukrzycą oraz niedoborami odporności, chorobami nerek i płuc. Poza tym gorsze rokowanie dotyczy pacjentów zakażonych innymi patogenami, w tym m.in. gronkowcem złocistym czy grzybami. U pacjentów, u których zdiagnozowane zostało zapalenie wsierdzia, dochodzić może do rozwoju groźnych dla zdrowia i życia powikłań. Wśród tego rodzaju niekorzystnych zjawisk wymienia się m.in. niewydolność serca czy ostrą niewydolność nerek. U pacjentów pojawiać się może również ropień okołozastawkowy, przetoka wewnętrznosercowa oraz pseudotętniaki. Zagrożeniem jest również brak skutecznej odpowiedzi organizmu na stosowane leczenie i wdrażane preparaty. To z kolei grozi rozwojem organizmów wielolekoopornych, otrzymywaniem posiewów dodatnich oraz pojawieniem się ognisk przerzutowych. Pojawiać się mogą również incydenty zatorowe, które dotyczą nawet połowy pacjentów, u których diagnozowane jest zapalenie wsierdzia. Tego rodzaju zagrożenie jest szczególnie wysokie przez pierwsze 2 tygodnie stosowanej antybiotykoterapii. Statystycznie u co trzeciego pacjenta pojawiają się również powikłania neurologiczne. Zwykle są to udary mózgu oraz przejściowe napady niedokrwienne oraz krwotoki podpajęczynówkowe. Występować może również zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych oraz pojawiające się dość powszechnie bezobjawowe zatory mózgowe. W skrajnych przypadkach dochodzić może do pęknięcia śledziony. Występować może również ropień lub zator tego narządu. Chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach? Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek. Bądźcie zdrowi!